Łączenie, zatrzymaj streama. I tu już kurwa wszystko kurwa działa. Jestem teraz tutaj na żywo z moimi ziomeczkami. I teraz robimy po prostu live'a. Przyszło ci powiadomienie? Możesz mnie oglądać. A ten stream jest jakiś pato stream. <laughs> Zobacz, jaka jakość jest, Wiczka. Kurwa, chujowa. O, teraz, kurwa. Coś się mu dzieje. Jakość jest taka... Taka jakaś, jaka. Wika. Weź wskocz na live'a. I co?
Co i co?
No. Gówno, z tą się dogadać, to normalnie jak z papieżem. Mówię, wskocz na live'a, łajzo. Ojego. I nie ma lagów. Kurwa.
To chyba ja mam zjebany internet.
Czy nie ma lagów? Wow! Dobra. Gramy w Stumble Guysy, ziomeczki. Jedno wyświetlenie. Zajebiście. <clears throat> Nie wiem, czy ktoś jest, weź zerkaj od czasu do czasu i mi mów, ile jest osób. Ok? Tak co dziesięć minut. Co pięć minut. Bo muszę wiedzieć, czy coś gadać, czy nie. Czy się opłaca, czy nie. Dobrze? Wiesz, na live'ie. Moja dziewczyna jest na live'ie. Boże, ja zapomniałem, że to jest na żywo. <laughs> Ja takie rzeczy mówię. Ja dupce. Cyk. Za darmo kręcimy kółeczkiem. Zobaczymy, co wypadnie. Jak zwykle, bieda w kraju. Dzięki. Weź luknij, ile tam jest. Dobra. Gramy.
Jeszcze lukniemy tu. Dwa wyświetlenia. Wow, spoko, spoko. Liczny polubień zero. Super. Live będzie trwał z pół godziny. Raczej. Nie wiem, czy ktoś to słyszy, czy nie. A tak, to live będzie trwał z pół godziny. Ale lagi. Pingu dwieście pięćdziesiąt, tragedia. O ja. To powodzenia. <coughs> No to powodzenia, nie. trzysta pingu. O, dzięki. Pomogło mi to. Lagi są niemiłosierne, jak widać. Nie da się grać. Chociaż jest to do, do przeżycia. Przechodzę. dwieście pięćdziesiąt pingu. dwieście sześćdziesiąt siedem. dwieście trzydzieści. Sprawdźmy, ile jest osób na live. Jest coś? Jedno polubienie, trzy wyświetlenia. Jak słychać w ogóle grę? Ktoś napisze coś? Następna mapa. Gramy w Jungle Ro-, Ro-, Jungle Rolla. I bang bang lecimy z tym. Cyk. No i lag. Ale pięknie laguje. Lagi są niemiłosierne. Ale to nic. Zabezpieczenie Windows. Proszę wyjść z tym teraz. dwieście osiemdziesiąt pingu. Ciekawe, czy ktoś tyle miał. dwieście dziewięćdziesiąt pingu i nie laguje. O nie. Aha. Widzieliście to, widzowie. Widzieliście to, widzowie. Co tu się dzieje? Nie no, takie lagi, że nie mogę tego przejść. No kurde. Nie działa to tak jak na telefonie.
A jednak po prostu internet laga dostaje. Tu nie próbuję nawet. Pewnie tak. Nie no. Bez komentarza. Pff. Widzicie, co się tu dzieje? Biegnij. Biegnij, Adixon siedem siedem cztery. Nie no. Tak już nic nie zdziałam. Chociaż może... Nie widać nawet mojej postaci. dwieście siedemdziesiąt pingu. Lol. Jak to tak przejdę... Nie, nie przeszłem tego tak. Dziadu. <laughs> Tragedia, dobra. Nie biegnę. To się już nie opłaca. Już lepiej sprawdźmy, ile jest osób na tym live'ie. Aha. Na razie się nie da. No wiem, że padłem. Wyjdź. Ile jest osób na live'ie? Są trzy wyświetlenia na razie. Żadnego komentarza, jedno polubienie. Spoko. Bierzmy to, co nam dali. I zagrajmy w... w standoffa? Może zagrajmy w standoffa? Hmm. Nie wiem, czy to dobry pomysł będzie, żeby grać w standoffa. Ale zobaczymy, co właśnie z tego będzie. Zrobimy opening może w międzyczasie, po rundzie pierwszej. Tam mi troszeczkę brakuje do końca, w sensie do następnego, no, do następnej rangi. Nikt nie siedzi na internecie, a, <clears throat> a lagi dalej są. I widać, no, lagi są. Tu dopiero mieli mapę. <clears throat> No tu już wam... Sprawdźmy, jak ten live działa.
Zobaczymy, co się da ogarnąć. No nie, jednak nie zrobimy openingu. Bo już to... Ogarnijmy teraz stan. No tak średnio. Bym powiedział. Tu w ogóle mieli coś? Niby live'ik idzie, ale... Dobra, no. Pyknijmy rundkę chociaż. W rozbrajanie. Nie wiem, czy nie za głośno, czy nie za cicho. Myślę, że dobrze. Kurczę. Z chęcią, jakbym miał lepszy internet, z chęcią bym robił live'y częściej. Nawet dwa razy dziennie, ale... Teraz widzicie, jaka jest sytuacja. Nie da się. Sprawdźmy, czy mocno laguje, czy nie. No, jakieś lagi są, ale nie są aż takie jakieś wielkie. Jak te poprzednie chyba. Albo nie widziałem? Nie no, też laguje festa. Może coś się uda ugrać. Postaramy się. Dobra, spróbujmy z tego <coughs> z U S P i zabić. No jest jakaś ta zła broń. Znaczy no, pukawka. Można powiedzieć. Lagi. Idźmy na B. Co tu się dzieje? Aha, tak zlagowało. Nie to, tylko to. Tam jest, tam jest, widziałem go. Trochę za cicho chyba gra, mi się zdaje. Coś takiego. Będzie do...
Przykampmy tutaj troszeczkę. Zobaczymy, czy ktoś... Wiedziałem, wiedziałem. Dobra, reload i lecimy w tamtą stronę. Udało się, win. Czy dead? Tam ktoś jest, tam ktoś jest, tam ktoś jest. Kurde. Kropnął nas. Jaki jest stan live'a? Trzy wyświetlenia. Średnio, średnio. Myślę, że wszystko działa. Spoko jest, nie? Ale skin. To znowu Kapoi. Wygrywamy na razie. dwa do zera. <clears throat> Dobra, już się napiłem. Weźmy sobie może pompę. No chociaż nie, M P siedem. Będzie najlepsza opcja chyba. Z pompy na blisko, wiecie. Przy takich lagach to to jest tragedia. Idziemy tak, może ogarniemy go. Nie ma tu nikogo, spoko. Idziemy tu od tyłu. No. Bombkę podłożyli nam. No ładnie. Tylko nie wiem, czy na B, czy na A. Idziemy chyba na A najprawdopodobniej. Nie słyszę gry. Za cicho jest. Za głośno. Ale myślę, że spoko. Bomba jest podłożona na, na A. Szybko niech ktoś się od... Udało się? Udało. Za głośno jeszcze. Trochę. Dobra, spoko. Broń. Idziemy na B. Przykampimy troszeczkę. Zobaczymy, co tu się podzieje. No bo dobra, lecimy na nich.
Nic tu się nie dzieje. Tutaj ktoś jest, jakiś gość. Dostał bombkę. Tutaj nie żyje jeden, dobra. Wszyscy poszli na A, czy jak? Dwóch zostało. Nie, tu ktoś jednego z naszych pyknął. Czyli coś tu, coś tu nie gra, coś tu śmierdzi. Ewidentnie. Lagi są duże i dlatego. Wyświetlenia trzy. Spoko, spoko. Lagi kozackie. Przegrywamy. Bierzemy się do roboty. Nie moja wina. Muszę sobie kupić lepszy internet. Chcę live'y robić, a widzicie, co się dzieje. Przykampimy trochę, bo jesteśmy flashem po oczach. Czy tu ktoś? Nie ma? O! Wszystkich nas pykli. W chwilę. Staramy się ich teraz dziuknąć, ale lagi są potężne. Ten rzuca dalej flashem. A nas jest dwóch, dlatego oni nas tak robią. Kurczę. Kurczę. Trzech już nas jest. I tak mało na pięciu. Jest mało. Taka akcja. Taka akcja. Nie da się tego opanować. Dajcie pompę. Lecimy z pompą. Pompka. Tutaj czy tutaj? Tutaj idziemy.
Nie ma ich? Co jest? O nie. Kurde, ze snajperki mnie pyknął. Lagi są, lagi są. Co się dzieje z O B S-em? Dobra, nic. Cztery wyświetlenia, dwa polubienia. Co jest? Pyk, pyk. Jeszcze raz z pompy. Spróbujemy. Dwie osoby grają. Kto w ogóle ze mną gra? I tyle, czy jakoś tak? O kurde. Ale kampią. Heh. To jest po nas. Jakbym wziął snajperkę. To przy lagach snajperka. Tą M sto dziesięć. Ciekawe co. Czy uda się ogarnąć, kogoś pyknąć z niej. Postaramy się. Kucnijmy może najlepiej. O kurde, teraz to mo-, moja wina, bo Z był, ale dobra. Doszła jedna osoba do nas. Jest w sumie to jest pięć na pięć teraz. To dwie doszły. Spróbujmy jeszcze raz szczęścia, ale teraz w M szesnaście. A potem pompę sobie weźmiemy na przykład. Albo, no pompę raczej. Spróbujmy zrobić to samo, tylko teraz. O, o kolego. O kolego. Dobrze. Co jest grane przez ścianę? Takie lagi, że się zdaje, jakby przez ścianę strzelał. Laguje fest. Internet słaby. Prze- <clears throat> Przegramy raczej. Raczej na pewno. Bo mi tak laguje. Nie da się grać. W sensie może jakichś lagów nie ma wielkich, ale wam się źle to pewnie ogląda. Tu już są. Zły pomysł, żeby tu być. Wypuść mnie.
Kurczę. No i koniec. osiem do trzech. Porobili nas. Napiję się coli. Bez sensu. Gdzie co się dzieje? No chociaż pierwszy byłem w antykach. Tutaj ukraińskie jakieś nazwy. Się nie opłaca tego live'a prowadzić dalej, bo jak widać laguje. Laguje fest. O B S coś boli. <coughs> Się nie chce standów czytać. Ewidentnie coś jest tutaj na telefonie. Jakby ktoś chciał dołączyć, można pograć ze mną. Co jest? O, a sześćset rank jest. Za czterdziestą trzecią rangę jest dwadzieścia pięć końców. Za pięćdziesiątą M szesnaście, skin do M szesnaście. Nawet taki spoczko. No jo. Nawet spoczko. Moje skiny. Do tej, do pompy. Nawet ładny ten skinek. I ten też mi się podoba. W sumie. Za ile go sprzedać można?